Hejka, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Lili, idź do pokoju, do mnie. Jest ten kabel, to będziesz miała ładowarkę. Hejka, kochani, dziewczyny na pół kolonii dziś jadą na wycieczkę. Plecak spakowany. Tu masz jogurcik. O, aparat sobie jeszcze załóż, proszę. Jogurcik, lunchbox, woda. Gdzie duża woda, Lili? No, leć, szybciutko. Szybciutko, szybciutko zakładaj aparacik. Czapka jest, bluzy weźmiemy, jakby co, zostawicie sobie po prostu, chociaż ciepło jest. Pakuj się, Lileczka, Mijeczka. A ja dziś na shoppingi.
Ale fajnie z tym Agą.
Z Agą, no zobaczymy.
A ja w sobotę?
Tak, dobra dziewczyny, wychodzimy. Miunita, plecak. Bierzesz. Ja wezmę wam wodę. Lini sobie kabel schowa. I idziemy. <laughs> Dziewczyny, jak zimno!
Nie jest.
Jest zimno, mija zimno. Pamiętajcie, pijcie dużo wody.
Mhm.
Dżokeje są schowane, ok? O, zobaczcie, autokar już jest. Robiłam ostatnio paznokcie i tak patrzę, że przepiękny kolor. Malinda wyszła na dwór, Czarnuszek też jest. Niech trochę się pobawi, bo jak pójdę na shoppingi, to kto się z nią będzie bawił? Zostanie w domu. No cześć, cześć, cześć. Biegaj, biegaj, biegaj. Czarny już staruszek, nie chce mu się bawić. Robię tortillę. Ostatnio zrobiłam tyle nuggetsów, że <laughs> nie możemy tego przejeść, bo dziewczyny. Tak, żeby było wygodniej im, wiecie, na półkolonie, bo tam nie mają obiadów. No, żeby sobie coś zjadły takiego treściwego, więc zostało trochę nuggetsów. Mówię, a zawsze wiecie, jak to jest na shoppingu, je się byle co. Mam chwilę czasu, zrobiłam sobie kawę. Malinda już przyszła do domu, także nie muszę wychodzić z nią na spacer. To robię tortillę. Ja już wiem, dlaczego Molinda cały czas dziś szczeka. Ona po prostu jak przebywa z chłopakami, czyli z kudłakami, z Rudziuszkiem i z Czarnuszkiem, to staje się taka jak ona. Non stop oni szczekają, jak miała cieczkę i 3 tygodnie na smyczy chodziła. Trochę ją puszczaliśmy na ogrodzie, nie szczekała w ogóle. A jak ujadają inne psy, to i Molinda zaczyna. Mam tutaj ciasteczka. Kupiłam matę węchową Molindzie. Znalazłam w Biedronce. Pochowam, Moliszka, pochowam ci. Tutaj Molinda ma miejscówę. Wszystkie jej rzeczy są.
Więc powkładam. Tu sobie śpi. Mama, nie podglądaj. Będziesz wszystko widziała. Pochowane zabawki leżą. Więc Molinda, myśl, myśl dziewczyna. Dawaj buziako, buzioko. No, super mordeczka. Pierwszy sklep, do jakiego weszłam, to Zara. I trochę sukienek wzięłam, parę bluzek. No to co? Przymierzam. Tak wygląda pierwsza sukienka. Rozmiar M. A, tutaj jeszcze jakieś frędzelki są. No dobrze, spoko. Fajne. Druga jest taka. Pewnie jakiś pasek tutaj był. Ale okropnie mnie drapie. Ale drapie. Nie dam rady zjeść. Trzecia sukienka. Wszystko w róż i czerwień. O, chyba nie. Z Agą porozmawiałam. Powiedziała, że trochę za zwykła, także super chodzić z kimś na zakupy, kto ci doradzi. Kolejna czerwona. W róże. Tyle, że zobaczcie, to jest Elka. Jednak trochę przyduża, ale fajnie wygląda. Jest Aga. Ta jest ładna bardzo. No, fajna.
Taka fajna, nie? Tu jest taka wiązana.
Bardzo ładny kolor.
A ta biała taka.
Bardzo ładna, super.
No tutaj są różne, ale ta koszulka. Ale te są...
A ta jakie ładne ma kolory, nie?
<clears throat> Tu sobie zobacz. Dla ciebie będzie fajna.
O no?
Letnia taka.
No dobra. Przymierzę. A tu? O, fajne te bluzki też.
Koszule takie, ale trochę takie rękawy niewykończone, takie zwyczajne.
A, takie hippie.
Ta jest też super, tylko tu jest dużo.
Uuu, no duże.
To.
Dobra, no to lecę do siebie. Wzięłam to od Agi. No nie wiem. No ale tutaj taka? Zobacz, jak takie dziwne tu jest.
O, takie będziesz miała cały czas.
I ostatnia, ale myślę, że z paskiem może być spoko.
A taka? To jest chyba kombinezon. Wisiał przed chwilą.
Widziałam, patrzyłam, ale kurczę, to trzeba taki...
To jest kombinezon.
No wiem, ale
Chyba. No tak, kombinezon.
bez biustonosza.
Dlaczego nie?
No dobra, przymierz. <laughs> Boże, i tylko przymierz, przymierz. Jest kombinezon, ale może być taka. Zobaczcie.
Tylko z tyłu jest sznureczek do wiązania. Niestety sama sobie nie poradzę, więc nie. Ma być coś szybkiego i prostego. Dotarłam do H&M. Bardzo dużo rzeczy wybrałam dla dziewczyn. Krótkie getry, bo one teraz non-stop trenują. Patrzyłam różne fajne spódniczki, ale no niestety getry najfajniejsze. O, coś mniej więcej takiego. No jest dużo rzeczy, powiem wam. Sukienki też chciałam, ale one też w sukienkach już nie chodzą. Bardziej kombinezony, dla mniejszych, dla większych dzieciaków, także jak wrócę do domu, to wszystko wam pokażę. Do shoppingowania dołączył Mikulina. No i co? Fajne są zakupy z ciotką i z mamą? Zaniosłam z Mikim do samochodu dwie siaty. Kupiliśmy w H&M-ie. W Zarze jedną siatę. Tortilka zjedzona, ale i tak przyszliśmy na jedzonko. Co zamówiłeś sobie?
I krewetki.
Krewetki. <laughs> Miki krewetki. Ja standardowo kurczak. I już chyba uciekamy, co? Dzieciaki chyba wrócą niedługo.
Ja chcę jeszcze. Ja.
Jeszcze na shopping? A ja się umówiłam z Lili w sobotę na shopping.
Kiedy będzie? Kiedy będzie no ja obiad?
Bo chciała ze mną tak spędzić sobie czas.
Kiedy będzie mój obiad?
I ja to już Miki jem. Chcesz gryza? Masz. Oj, tam mięsko, zobacz. <laughs> Uciekłam z shoppingu. Moja Aga potrafi siedzieć tam bardzo, bardzo długo. Przyjechałam do paczkomatu. Otwierają się. Jeden. No i co? Jedna tylko? A, trzy w jednym. No i super. Trzy. Kończymy na dziś. Dziękuję. Dobra. Jadę. Szybko umyję podłogę. Paweł chyba już jest. I umyję podłogę. Wyjdę z Molindą. I już po dziewczyny trzeba jechać, takie, że taki dzień mój. Muszę jeszcze popracować. A to już jak dziewczyny przyjadą, zjedzą obiad, to ja sobie popracuję. Malinda szczęśliwa. Pobiegałyśmy, powariowałyśmy na dworze, a zobaczcie, jedna paczka przyszła. Te trzy odebrałam, plus jeszcze jedna. I to są zakupy. W koszyk sobie wsadziłam. Jedna siata, druga siata i trzecia siata. Dziewczyny będą przymierzały. Podsuwałam sobie tutaj wszystko, bo mi ładnie odkurzał. Zaraz Hizaro przemyję kuchnię chociaż. Do Whispera kupiłam szczotkę, nowe filtry. Już nie wiem nawet ile lat, słuchajcie, nie wiem, 7 lat go mamy, więc trzeba trochę dbać o swój odkurzacz. Kupiłam dla Molindy przysmaki, cążki. Cążki dla psa, do paznokci. Case'y dla mi, ściereczki. O, super są te ściereczki, też Wam pokażę.
Posprzątałam, kawkę wypiłam. Molinda, chodź. Biorę cię, jedź ze mną po dziewczynę, przecież nie mam już serca cię zostawić. Jesteś gotowa? Są Vileda i to jest PVA Micro. Super, słuchajcie, do szyb, do wszystkiego, do łazienek, do baterii.
Tak, Mija, to są case.
Mega. Polecamy Wam bardzo i teraz sobie ustalimy, która do czego idzie. Proszę bardzo, Mijeczka, twoje case'y.
Przymierzę, ale nie otwieraj się nic.
Przymierz. No nie otwieramy. Babcia dała telefon, ale Mija to oczywiście zegarek ma. Dobry. Wow.
Pokaż. Dawaj, otwieraj następny. Pokaż.
Tutaj zestaw. Taka szczotka, filtry i takie szczotki jeszcze. To Molindy chyba te przysmaczki tu były. Ściereczki to i to.
Szybko.
A tu Moliszka.
A mogę mama mieć szybko, a ja już mam szybko.
Już masz szybkę. A to jest nasza Moliszka.
Będę miała następny swój.
Proszę, ona też się bawi. Też ciekawa jest i tu musi z nami siedzieć.
Co to jest?
Nie jest to takie zabezpieczenie.
Tararara, pom, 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 tarara. Oski! To są jej ciastka.
Tak, takie treningowe, jak będziemy uczyć ją dalej.
Dobra.
Cążki są?
Oski, a zobaczmy, jak wygląda w tym.
I ciasteczka. No, wzięłam takie jedne.
Oski, w tym etui.
No i dobra.
To ładniejsze jest.
Nożyczki. Jak myślicie?
Mi się ta bardziej podoba.
Malinda!
Mi się ta bardziej podoba.
Jak to na razie?
No ładne są obydwie.
Mam mało procent, mama, podładuj.
Podładuję. A tu zaraz.
Moli, zobacz, co tu mamy. O, jeszcze ma kolejne takie.
Lili tutaj Molindę zagaduje, a ja tą gilotynką poobcinałam i powiem Wam, że super. Trochę się bałam, ale się udało.
A już skończyła?
No już się udało.
Hello.
Tak jak obiecałam, szybciutki haul dla Lileczki dwupak. Taka.
Bardzo ładne.
No i znowu dla Lileczki trójpak. Taka, taka, taka. Ładna? Teraz taka spódniczka. Proszę, proszę, mówię, jeżeli masz geterasów takie cieplejsze. Nie, to na Miję, czy dla ciebie? No, na ciebie, ale może to już na Miję. Kolejna bluzka. To, słuchaj, są takie leginsy fajne, że na dziecięcym tak naprawdę w H&M-ie to ja tylko te leginsy sobie kupiłam.
Sobie?
No.
To dla ciebie?
Nie, to nie, w tych to się nie zmieszczę. Dla Borysia.
Myślałam, że to dla mnie krótka bluzka.
Dla ciebie krótka bluzka. I dla Borysia. Tutaj dla Mijeczki. Właśnie powiedziałam, że dzisiaj porobię jej porządek w bluzeczkach. A, przepraszam, na dziecięcym jeszcze kupiłam sobie taką bluzę.
Wątpię sobie.
Co wątpisz? Co wątpisz?
Jest wielka.
Co wielka?
Czemu ty kupujesz sobie na dziecięcym?
No fajne, no 1,70 m, a ja nawet nie mam 1,70 m. Jak ci się podoba, Toteczku, taka bluza?
Tak, a ty musisz być
Z dziecięcego? Super.
No i to są właśnie moje
takie wielkie, takie grubaśne.
takie. No taką mam dupinę wielką, grubaśną.
No bo z
Hej, hej, hej. To są dzwony, jeansowe dzwony. For you.
Kiedy ty w dzwonach chodzisz?
For you, tak. Dla ciebie.
Mycha.
Ja chodzę w myszki Miki, a ona już taka hello, robi się dorosła. Myszka i do tego. <laughs> I do tego getry.
Jakiś wojskowy.
Zobacz. Ona się nie zna. Superowe to jest. Przymierz. Idź przymierz.
Teraz?
Dobra, później. Proszę, takie spodnie. Fajne w kratę.
Są fajne.
Tu jest bluzka.
Spodnie.
I do tego są spodenki. Dla ciebie bluza. Jak ci się podoba?
Podoba się?
Podoba się? No i sweterek dla ciebie.
A to? Aha.
Może byś miała jeden sweterek ładny.
Ileś ty tego kupiła?
No, dużo. Bo to tak. Teraz dla ciebie. No pięknie wyglądasz. Teraz dla ciebie, dla Mijeczki i dla mnie i jeszcze później jedno dla ciebie.
I jeszcze dla mnie.
To był H&M. Tutaj w Zarze spodnie takie ci wzięłam. No i to, co Wam pokazywałam w przymierzalni, czyli tą sukienkę sobie wzięłam.
Wielka.
Oj, dobra, tam wielka. Trochę duża, ale fajna. A Mijeczka ma taką samą, fajny materiał.
Trochę bardzo dużo.
Także ja wzięłam tą czerwoną, co Wam pokazywałam. Tej długiej nie brałam, bo w końcu nie było w jakiejś tam przecenie. Taką sobie wzięłam, to też widzieliście. Wzięłam ją jednak. Wzięłam, ja też jestem zmęczona, powiem Ci. A, tutaj mam bluzkę. Chcesz zobaczyć sobie? Taka sportowa. Powiedziałam, że takich nie masz.
A nie tam.
Chcesz zobaczyć sobie? I takie spodnie Ci wzięłam. Zobacz, do tej bluzki fajnie pasują. O, takie. Co ty myślisz? Do spódnicy z wyższym stanem albo do spodenek. Fajne? I to by... A, jeszcze torebka. I to by były całe zakupy. Teraz się zbieramy i idziemy zobaczyć. A, jeszcze sukienka dla ciebie taka.
A co zobaczyć?
Jak będziesz troszkę starsza, to taka, zobacz, fajna.
Ale ładna.
No. Wczoraj Mijeczka, słuchajcie, w parku zaczęła jeździć na Lili rowerze.
Ale ona jeszcze nie umie hamować.
Jak obniżyliśmy siodełko, to już super hamuje. Lili rower może już przechwycić Mija.
Czemu już nie mówisz na nią ptaszyna?
Ptaszyna. Dotarliśmy do sklepu. Nie, tutaj? A, no może i tutaj, chodźcie. Mienita jednak wraca na 4 koła.
<laughs> Dobra, bo nie ma czasu. Proszę bardzo. Który to dziu? Taki duży już jej? O taki? No taki niech spróbuje.
Mama to dla dorosłych chyba rower.
Nie, to nie dla dorosłych, to są dziecięce. Jedź dookoła! No i jak?
Fajne, tylko mama tam widziałam w samej Tano!
No wow. Stop!
Ale nie, ja nie potrafię.
Pomogę ci. Aha. O dobrze, właśnie potrafisz sama, super. Musisz zobaczyć, czy chcesz z tatą jeździć po lesie. Albo taki.
Aha, inaczej się siedzi, tak?
Jeszcze jeden.
What love is for.